Nina. Tego w szkole ci nie powiedzą. Tak.
Jak długo pisałeś książkę? Książka ma e, prawie dwieście stron mm, formatu A pięć. Jak długo ona powstawała?
Książ- książka jest oparta jakby też na jakichś tam notatkach wcześniejszych, yy, bo ja jakby yy, czytając jakieś książki wcześniej, czy tam oglądając jakieś wykłady, no to sobie notowałem różne rzeczy, więc, yy, więc yy, miałem jakby bazę do tego, ale samo pisanie książki powstało, yy, można powiedzieć, szybko, bo to był taki przepływ pozytywnej energii i takiego, dostałem, dostałem taki impuls, że, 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 że chciałbym się podzielić z tą wiedzą z innymi, nie tylko, bo wcześniej to myślałem, że to będzie tylko w formie pamiętnika dla, dla córki tak prywatnie, a później sobie pomyślałem, że przecież to może się przydać yy, każdemu innemu, że, że może to wykorzystać i, i być taką mapą, przewodnikiem dla każdego, kto będzie miał ochotę yy, spojrzeć z innej perspektywy yy, i z perspektywy kogoś, kto, kto, kto już, że tak powiem, się przebudził.
Okej. Jasne.
Nie? I więc, więc książka powstała parę tygodni tak naprawdę, ale
Na już stricte samo zebranie tych informacji.
tak, ale później jeszcze przechodziła przez yy, yy, kontrolę, tak zwaną redakcję i to koleżanka znajoma to zrobiła i to, mhm.
Okay. Mhm.
i to już później też ona jakby swoje odleżała, bo mi też jakby nie śpieszyło się z tym, żeby ją wydać, tylko wiedziałem, że przyjdzie dobry moment na to, jakby, żeby, że ujrzeć światło dzienne i, i, i po prostu się to wszystko zrealizowało.
Ujrzy światło dzienne. Tak. Drodzy Państwo, ja Was bardzo serdecznie zachęcam do książki, której wydawnictwo to Indigo Book z Poznania. Nina, tego w szkole Ci nie powiedzą. Autor Maciej Balcewicz. Pewnie jeszcze nie jedna powstanie książka, czego Ci życzę.
Tak, bo to jest pierwsza część, jest druga już napisana, też czeka na redakcję i tam będzie troszeczkę w innej, w in, z innej perspektywy to właśnie opis.
O! Kontakt do Ciebie?
No, kontakt y, przez media społecznościowe najlepiej, pod, mhm. poprzez nazwisko Maciej Balcewicz i albo tytuł książki i każdy jak, jak będzie chciał, to mnie odnajdzie i może do mnie napisać, żeby chociaż porozmawiać. Ja już nie mówię.
Wymienić się poglądami, jak wychowywał swoje dzieci.
Tak, oczywiście. Tak, spotkać, pogadać.
A to będzie pewnie dobry motyw na trzeci tom, gdzie będą odpowiedzi czytelników. O, może to.
No też jest pomysł.
Drodzy Państwo, moim Państwa gościem Maciej Balcewicz. Balcewicz, polecamy książkę. Zaglądnijcie na stronę wydawnictwa. No, zachęcamy też do kontaktu do mojego gościa.
Można porozmawiać, wymienić się poglądami. Na pewno będziesz miał tyle samo zwolenników, co przeciwników, bo w życiu tak zawsze bywa.
Nie przejmuję się tym w ogóle.
No powinieneś się cieszyć wręcz.
Już mam to, już mam to za sobą. Nie, no oczywiście, że się cieszę, bo ważne, żeby, żeby, żeby to docierało do ludzi.
Różnice. Tak.
Nie?
Wszystkiego dobrego, dobrej, spokojnej nocy.